Chcesz kupić tanio i szybko coinsy? Zapraszam na easyfifacoins.com. Jeśli podasz, że jesteś ode mnie, to dostaniesz 5% zniżki. Więcej informacji w opisie. Witam was w kolejnym odcinku Kariery Zawodnika. W końcu nadszedł ten wielki dzień i Górnik Zabrze stoi przed szansą zdobycia pierwszego pucharu w tym sezonie, a dokładniej Puchar Polski finał z Śląskiem Wrocław. No, mam zamiar tutaj poprowadzić nasz zespół do zwycięstwa.
Is all about the cup final itself.
Ach, tyle przeciwników za nami. Spokojne zwycięstwa, bez żadnych problemów dochodzimy do finału.
So much anticipation, so much for the supporters to enjoy day out.
O, piękny puchar, wyśmienity.
Play it.
Już po tym meczu może być nasz.
It's been a fascinating tournament. A lot of good players, and to take this final lives up to that track record.
Ale musimy teraz 100% dać z siebie, każdy z nas, i wtedy wygramy to.
Referee tries his goalkeeper not needed because they've stopped the shot.
Oj, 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 oj! Ha, Steinbors tam już paradę robił. Oj, kichłem, ale tutaj zrobiłem go i 1-0!
Good link up.
Kurczę, no za słabo, bo tutaj technicznie chciałem przy słupku, ale źle ustawiony byłem.
For a corner.
Aj, to już była pierwsza poważna szansa na zdobycie bramki. Może nie stuprocentowa okazja, ale wyglądało groźnie. O, z rożnego będzie. A, tam za mało zawodników jak zawsze. Hachnij, hachnij!
Takes the shot.
O!
Ball. Good forward play from them.
Czekaj, czekaj, już ci podaję, już ci podaję. No, ja cię kręcę za mocno, chłopie, bo ty się za wolny, Matik. Dobra, mamy piłkę, jest dobrze, ależ mnie wypuścił i teraz!
He's got space.
Ja cię kręcę, zaś to wybronił.
It's a corner.
Aj! Gol, gol! No, no!
Opportunity.
Jest!
With a chance.
<laughs> To jest chyba samobójcza bramka.
Well, it comes with the territory, doesn't it?
No jasne, <laughs> jak, ale niefortunna obrona tego.
We have another look at it, Alan.
Chciał tu, kurczę, wybić albo zastopować.
That will show us something.
No nie wyszło chłopkowi, no i zmylił bramkarza.
Well, we restart here with a small going on at the back, having conceded that own goal.
Jest 1-0. Wow, już koniec pierwszej połowy, no nieźle. Fajnie to szybko leci. Coś mi się wydaje, że teraz będzie wyrównanie w wyniku.
Great chance.
I Steinbors jeszcze obroni. Jest! Przestrzelił w Pajżao, na szczęście. A on tu jest taki łysawy troszkę.
I think he thought he'd scored before it actually took.
O, świetne zagranie. To co lubię. I dwa.
This is a chance. Got to the post.
Jezus! Ja! Jeszcze to ledwo wybronił po odbiciu.
That's really well done. Good defending.
Ja cię kręcę, no prawie wpadło, ale byłaby brama od słupka. Teraz. Gol, gol! No, dup to!
Chance.
Ja, no taka sytuacja, chłopie.
It could have altered the game.
To już nie trzeba było celnie uderzyć, to mi się wydaje, żeby to wpadło na lajcie. A tak to jeszcze musimy się męczyć 2 minutki.
It is a miss, but he did have.
Ostatni rajd. Dawaj, aj, ciężko mi się skręcę, jeszcze ten mnie ciągnie za koszulka.
Both fighting for the ball here. This could be a chance.
Aj, chciałem mnie sfaulować i dopieczętuję zwycięstwa. Ło Boże!
Required when they get
Zarząd to tak hachnął, ale jest zwycięstwo po samobójczej bramce Grodzickiego.
that winning feeling at the final whistle.
Udało się wygrać Puchar Polski.
They're enjoying it and they.
Ho, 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 ale bigiel, ale wręczenie nagród. Bawimy się, chłopcy. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. O, teraz pamiątkowe zdjęcie. Jeb! A nie, jednak super wznoszenie pucharu. <laughs> Ha, dank, ty kapitanie. A ja nie wiem, czy nasza gwiazda może być kiedyś kapitanem w zespole. To jest chyba niemożliwe w FIFA.
Patrzcie, jakie konfetti, jaki bigel na stadionie, Jezus! Ale będzie popijawa po meczu. Patrzcie jeszcze, jakie zdjęcie, o kogoś tam klepia po głowie, ja, <laughs> z tobą będę pił dzisiaj. Jak to tutaj wygląda po podzieleniu? O, od 1 do 8, ładnie, 30 punktów pierwsze miejsce, punkt przewagi nad Legią. A zamyka tabelę Ruch Chorzów i Cracovia Kraków, tam trochę pomaga. Teraz z Śląskiem Wrocław mecz ligowy, może teraz tutaj się z nam zrewanżują za mecz pucharowy i może wygrają to spotkanie, ale nie, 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 pamiętajcie, że ja w meczach ligowych daję z siebie 300%. Dobra, wszyscy wyczeźwieli, możemy zagrać spotkanie kolejne.
It's late in the season. They are top of the table. Can they?
Lecę, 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 lecę.
Could be dangerous.
Asambek, Asambek, chodź na sweaty gola. Będzie asysta, Asambek, Asambek! I prosto w bramkarza. Ale peszek. Dobra, dobra, teraz no to przyjąć. Jest! 1-0, to jest 1-0! Tak jest! Fajnie, że to był long shot z jak... Aha, do długiej... Aha, dobra, to było zdanie zrobione, spoko. Ciekawe, czy jeszcze uda mi się 86 wbić umiejętność przed zakończeniem tego sezonu.
A little bit forward.
Ta, och, magiczne wypuszczenie.
Left with aplomb.
To już, no bez szans, nie chłopie, trzeba być przede mną, żeby takie coś wygrać.
Another look at it, Alan. That will show us something.
Jak ja już takie coś mam, to jest pewne wykorzystanie sytuacji, no chyba że w bramkarza bym sobie uderzył.
Start of the game, it's 1-0.
Ale wyszło wszystko tak, jak chciałem. Dobra, dziękuję. Coś ty zrobił, hołota.
He might be through. He's in the clear. Here's the chance.
Dwa? No jasne! Bramkarz się położył za późno. A spróbuję kiedyś lobnąć takiego bramkarza.
Show real finesse.
<laughs> Ale to wtedy będę... No teraz może spróbuję, jak będę miał jeszcze raz taką sytuację, to sobie go lobniemy.
Placed it into the bottom corner. Well, let's take another look at
2-0, druga bramka. Tu pachnie rekordem, jeszcze 10 bramek i wyrównam rekord. A zostało jeszcze 6 spotkań.
He's got
Asambek! Jest! Oj!
still on the front foot.
Ależ był blisko! Ajajaj, już mogło być 3-0. Fantastycznie to rozegraliśmy wszyscy. Będzie asysta, Asambek! Oj, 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 ale żem to kiepsko ci podał, sorry chłopie, muszę ci na gefka zagrywać. Patrzcie, ja go wyprzedza. Jeszcze go zrobię, ha, ha, ha. Będzie hat-trick?
Great opportunity.
Będzie hat-trick? Będzie hat-trick? Powinien!
And it's in the net.
Jest! Kolejny hat-trick w karierze! <laughs> Haha, calm down oczywiście! Co jest? <laughs>
What a day for him. Another shot, another goal. Well, you can see the confidence in him.
Świetne wypuszczenie przez Asambeka.
I think he expects to score every time he gets the ball at his feet.
No czemu tak w Pucharze Polski nie wychodziło? Tutaj ten bramkarz w ogóle bez formy.
Strength of this today.
Pomimo słabej pierwszej połowy, <laughs> w drugiej się odpaliłem.
The opposition will feel that they
Oczywiście super ocena, jak za tyle bramek się strzela. Hat-trick zaliczony. No to czas na ostatnie spotkanie w tym odcinku. Jagiellonia Białystok. Też mieliśmy z nimi do czynienia w półfinale Pucharu Polski. Więc no tam wtedy dostałem czerwoną kartkę, no ale to jest kolejny przeciwnik, w którym chyba zdobędę kilka bramek. Tak myślę, hat-trick znowu kolejny. Dobra. Trochę żeś mnie wywalił. Ale spróbujemy asystować Asambekowi. Asambek! Jest! Aj, dobra, centra na główkę.
Nie, nie musimy przepraszać, chłopie, to było fantastyczne uderzenie. Jest moja. Jest, nie ma faulu, pięknie. Czekaj, jeszcze wstał gnojak.
Here's the chance.
I... <laughs> Siemanko ze słabszej nogi, 1-0. Co wy robicie, chłopaki? Oddajecie mi piłkę. Przecież chyba wy nie wiecie, jakie ja tam zagrożenie w tym ataku stwarzam. Nie wolno robić takich błędów.
And the score is 1-0.
29 bramek. No, 30 tuż, tuż.
Oh, in goes the cross.
No, z główki! Jest! Ło, z wolca prawie!
Pull that one out of the bag.
Jeszcze raz! Jeszcze raz. Aj, problemy z przyjęciem to ogromne. Wow, ale byłaby brama. Dobra, fantastycznie.
This could be a chance.
Teraz markowanie. Nie, nie w niego, chłopie.
Gone in strongly.
Trzeba było bardziej to marknąć. Większy kąt zadać.
And quality on the ball.
O!
This could be it.
Z pierwszej.
In with a chance.
Jest! <laughs> Co za patałach w tej bramie gra. Ohoho. 2-0. <laughs> Oj, to byłoby coś pięknego, żeby w każdym meczu grupy mistrzowskiej zdobywać hat-tricka.
And that is a second goal now for the same player. And he's proving impossible to deal with by the opposition.
30 bramek, jeszcze 7. Uff, cel jest tak blisko. Hehe, siemanko, hat-trick.
Goal!
<laughs> Co oni grają? Bramkarz się nawet nie ruszył, siemanko. Jak się tam czujesz? <laughs> O, pizdan, siema.
And he won't hit many better than that Real class to that one into the bottom right.
Ja go robił jak chciał, pa. Yeah. Zamieszał ich jak Lionel Messi. To był oczywiście wieśniacki dribbling w moim wykonaniu. To już prawie opanowane mam do perfekcji.
That is another goal.
Może teraz, może w końcu się uda to zrobić. O, bramka, asysta!
He's headed it goalward. Well, that was the shot.
No nie wierzę w to!
No, not bad.
Dobra, spróbujemy coś stąd hachnąć.
And they got the block in.
O ciur. <laughs>
This is the chance. And he takes the shot. And it's a goal.
4-0! Co to było? Ale mi oddali piłkę, oni są opa.
Floor in thin air there. He had no chance.
No i to już... Coś pięknego! 32 bramki, jeszcze 5!
Much longer to go in the game.
5 spotkań, 5 bramek!
And the game in truth is over with a scoreline like this.
Aj! To chyba będzie do zrobienia. I oto takim akcentem Matik się cieszył, by mistrzostwo już zdobył, chłopie, jeszcze daleka droga.
By 4 goals to nil. Well, the game is over, and quite disappointing, Jim, because it was so one-sided.
To nie jest takie łatwe. Pięknie, no w dwóch meczach ligowych 7 bramek. No jeju, choby Chris albo Messi te. To rekord jest już tuż, tuż, trzymajcie za mnie kciuki. No, jestem w stanie pobić ten rekord. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już za niedługo. Cześć!